Sky Tower.
Co podoba Ci się we Wrocławiu?
Sky Tower.
Dlaczego?
Bo jest duży i fajny i tam mają, i tam są torty i tam jest skakanka i zjeżdżalnia do kulek i wychodziłem nawet stamtąd sam.
Co podoba Ci się we Wrocławiu?
Mi się podoba całe zoo.
Coś jeszcze?
Zające,
A dlaczego podoba Ci się zoo?
bo są zające.
Co podoba Ci się we Wrocławiu?
Sklep z zabawkami, bo tam są zabawki.
Dlaczego? Co podoba Ci się we Wrocławiu?
Luna Park,
Dlaczego?
bo jest tam karuzela i są samochodziki do jeżdżenia.
Co podoba Ci się we Wrocławiu?
Zoo.
Dlaczego?
Bo tam są zwierzęta.
Byłaś kiedyś w zoo?
Tak.
Mhm. I co najbardziej Ci się podobało?
Wszystkie zwierzęta.
Co podoba Ci się we Wrocławiu?
Sky Tower.
Dlaczego?
No bo są tam urodziny i zabawki i dużo zabaw. No i jest tam jeszcze miejsce urodzinowe i krzesło dla kogoś, który ma urodziny.
Co podoba Ci się we Wrocławiu?
Wieża ciśnień.
Dlaczego?
Dlatego, że tam jest małpa gagatka i aligator Ali.
Co podoba Ci się we Wrocławiu?
Sklep zabawkowy, bo tam są zabawki.
Dlaczego? A masz ulubiony sklep?